Düsseldorf Arena gości dzisiaj aktorów widowiska, którego rozpoczęcia wyczekujemy. Mamy ładną pogodę i możemy chyba liczyć na równie ładny mecz. Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czeka nas dzisiaj, drodzy Państwo, nader ciekawa konfrontacja w ramach rozgrywek ligowych. Fortuna Düsseldorf zmierzy się z Karlsruhe.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
A przed nami jedenastka gospodarzy. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zagrają chyba w ustawieniu jeden cztery cztery dwa z jednym wysuniętym i jednym cofniętym pomocnikiem.
Takie ustawienie drugiej linii daje z jednej strony czytelne zadania poszczególnym zawodnikom w środku pola, ale i pozostawia sporą elastyczność. Nominalne wsparcie dla obrony może wzmocnić siłę ataku, a pomocnik ustawiony tuż za plecami napastników łatwo może wspomóc grę obrony.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Zivzivadze. Stindl. Lars Stindl. Co za blok! Tak jest! Otwiera wynik meczu! Znakomicie wchodzą w to spotkanie.
Zobaczmy, to nie była łatwa piłka, ale udało się obrócić i zręcznie trafić do bramki.
No to mamy jeden do zera. Ginczek. Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Jest pod presją. Tanaka. Może teraz wyrównać? Proszę Państwa, piłka w siatce, mamy remis. Robi się naprawdę emocjonujące spotkanie. Mecz ze swoją historią.
Raz jeszcze możemy obejrzeć tego gola. Bramkarz miał czas na reakcję, ale za daleko się ustawił od słupka, żeby dosięgnąć piłki. Nawet jej nie dotknął. Dobry strzał, ale można było go obronić.
Po tym golu jest jeden jeden. Stindl. Lars Stindl. I rywal zostaje w tyle. Znamy taki styl, prawda? Tiki-taka. Uwaga, będą prowadzić! Nie dał szans na groźny strzał. Uwaga, prostopadłe zagranie. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje.
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas. Czy to wykorzystają?
Teraz z rogu na jedenasty metr. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. I to tyle z tej akcji. Stindl. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Zdobyta bramka na pewno pomogła wejść w ten mecz i jeśli mamy na kimś skupić szczególną uwagę, to chyba właśnie na tej postaci.
Gwizdek i zaczęło się. Co za blok! Tak jest! Otwiera wynik meczu! Znakomicie wchodzą w to spotkanie. Proszę Państwa, piłka w siatce, mamy remis. Robi się naprawdę... Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje.
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie.
Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. No i fauluje teraz, będzie rzut wolny. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Teraz pora strzelać. Świetnie teraz w obronie. Przeciwnicy przejmują. Ginczek. Tanaka. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Teraz ich kolej na rozgrywanie. Stindl. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Lars Stindl.
Zimmermann. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Przechwyt. Dobre zachowanie. Stindl. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. I strzał na bramkę. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Na jedenasty metr z rogu. Broni, lecz to nie koniec akcji. Na razie mogą odetchnąć.
Nicht langweilig sein. Genießen Sie unser reichhaltiges Angebot an Speisen.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Tanaka. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Jensen. Naprawdę zależy im, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Czy ta akcja zakończy się powodzeniem? Ładna piłka w uliczkę. Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Neu im Spiel, die Nummer einundzwanzig, Marco Thiede.
Ginczek. Tanaka. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Co za blok! Tak jest! Otwiera wynik meczu! Znakomicie wchodzą w to spotkanie.
Proszę Państwa, piłka w siatce, mamy remis. Robi się naprawdę... Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje.
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie...
I strzał na bramkę. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
Ale bramkarz przyłożył się do...
Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył. Soczyście, kilka centymetrów.